Cześć, witajcie w kolejnym odcinku y, z gry Minecraft Dungeons. Yy, no, w sumie to nie kolejnym, no bo pierwszym w tym kanale. Miał być już poniedziałek, ale niestety nie udało mi się nagrać, więc dopiero dzisiaj nagrywam. Dzisiaj yy, może spróbuję, spróbuję przejść jakiś taki dość trudny poziom, jak na razie. Później będę coś innego myśleć. Myślę, że może spróbuję przejść um, salę wyniosłego bloku. Zobaczymy, czy nam się uda. Wiem, że jest to bardzo trudny poziom, bo często go właśnie przechodziłem. Miałem z tym niemiałe trudności. Ale mam nadzieję, że dam radę. Nie wiem sobie co, jaka jest fabuła, bo nie ochotę słuchać. Dobrze. Tutaj jak widzicie, no idą do mnie wrogowie. Na razie o nie, te duchy, ja ich nie lubię bardzo. Tych duchów bardzo nie lubię. Czy one są zaklęte naprawdę? Ich strasznie nie lubię. Na razie dość łatwo idzie. Myślałem, że będzie trudniej, bo zawsze ten początek jest dla mnie trudny. Znaczy golem już umarł tak szybko. Jezus, nie, nie jest takie łatwe. Już ma śmierć na początku? Coś mi nie za dobrze idzie, skoro już na początku umieram. Tutaj wiem, że jest ten tajemny poziom. No, jest nagroda, ale ja widzicie, ja już to wziąłem oczywiście. Idź golem do nich.
O, łuku nie mogę wziąć, nie mam ochoty na razie próbować go podnosić, no bo wiem, że ja mam strasznie dużo itemów i nie mam ochoty ich na razie usuwać żadnego, żeby wziąć tamten. Znaczy może jak się tak leczą teraz, to usunę sobie na przykład to. O. Bądź go golem, bij. Atakuj ich golem. Pomogę ci trochę, golemie. Dobrze. Chyba będę musiał zaraz rzucić T N T. Aha, tu nie pójdziesz, gościu. Gonił mnie jeden dziad, ale już mnie nie goni, no bo tu nie może wejść. Dobrze, no to idę dalej. Teraz tego ducha trzeba zabić. Jabłuszko zawsze się przyda. Dobrze, niedługo użyję mojego T N T, tylko jeszcze nie ma odpowiedniej sytuacji. O nie. Zaklęci tam są. No, po coś mi już tu przyprowadził golem? No i umarłem. Już drugi raz. Tak szybko. To jest nie do pomyślenia, żeby tak się działo. Nie wiem, czemu tak mi idzie źle. O, księgarze tu są. Albo jak ich nazywam, magowie. Trzeba ich się pozbyć. Co? Ja przecież naciskałem miksturę, żeby się uleczyć. Czemu mi nie działało?
Dobra, na razie to chyba jakaś porażka. Choć ja naciskam, żeby się uleczyło. Nie wiem, czemu się nie uleczyło. Raczej to przegram, ale spróbuję dojść jak najdalej. Co? Oni się nie zatrzymują? Na tym? Ech. No, przegrana. No niestety. Coś strasznie słabo mi poszło. Teraz. Ale może spróbuję coś innego teraz. Nie, tutaj nie, nie, nie starożytne polowania, bo tam trzeba dawać jakieś przedmioty, to ja tego nie za bardzo chcę. Na kontynent się wezmę. A może przejdziemy ten tajemniczy poziom. Będzie może trochę łatwiejszy. Tą tajną misję wezmę sobie, przejdę, bo nawet jest ciekawa. Ta walka z tymi krowami grzybowymi. No, strasznie się długo ładuje. O, już. No, tutaj w ogóle nic nie jest mówione. Są krowy pokazywane. To jest bardzo fajne w tym poziomie. Dobra, już. Nowy cel. Mu? Ten poziom jest taki śmieszny. Fajnie, że go sobie przyjdę, przejdę. Dobra. Tutaj trzeba oczywiście już uważać. Już nie będę taki, że... I się będę bić tylko mieczem, żeby się przygotować na walkę z bossem. Tym krowim bossem, tak to nazwę.
Jeszcze dźwięki tych krów. Ten poziom jest dość łatwy, najtrudniejszy w nim jest właśnie ten boss tylko. Strzelę trochę strzałami, no bo też mam prawo. No to oni tylko trzeba przychować wszystkie. O nie, zaklęte krowy. Na płonięcie to co ja mam. Tutaj muszę się zająć nimi moimi strzałami, ale teraz już do mnie podeszło, no to załatwię je z bliska. Dobrze, idziemy dalej. Dobra, krowy nie żyją. O, widzę jakaś chatka. Jakiegoś fana krów chyba. O! Nowy poziom zdobyłem, super. To sobie coś może zagnę, jak tylko będę mógł. Ja ile ja tym krowom zadaję? Chyba dzięki tej miksturze siły. Nie wiem, czy ją mam. Nie, chyba nie mam jej. Nie, tak dużo coś zadawałem. Dużo tu jest tych krów teraz. Ale ja wszystkie po kolei załatwiam. O, dużo teraz jest tych krów naprawdę. T N T by się przydało. Ale można to szybko też załatwić. No, T N T znaczy byłoby szybciej, ale załatwić można to też tak. No, kolejne krowy. Ale ich chyba nie muszę zabijać. A, tu już jest to. No to ich pozabijam, żeby sobie mieć większy poziom w latarni. I sobie przygotuję golema jeszcze.
Chodźcie, krowy. Trochę tu sobie się z nimi pobawię. Jeszcze zanim dojdę tam. Dobrze, zaraz golema będę mógł postawić, tylko jeszcze trochę tych krów tu pozabijam, żeby mieć większy poziom w latarni. Żeby móc tego bossa szybciej załatwić. Dużo jest tu tych krów bardzo. Może tu będzie jakiś, jakaś skrzynka? Bo no, czasami tak dają bez potrzeby jakieś różne tunele, ale nie zawsze. Więc może tu będzie jakaś skrzynka i będzie w niej coś cennego. Zobaczymy. No, ciekawe miejsce. Nie wiedziałem, że takie jest tutaj. Użyję golema, bo zanim pewnie y, tam się wszystko stanie, to już on się załaduje z powrotem. No, tu nic nie ma. Chodźcie tu, krówki. Ile ich tu jest? Na tym moście. Trochę je sobie osłabię, żeby mieć je wszystkie na hita. Jeszcze jest tu was tak dużo? Dobra, trzeba się tych krów pozbyć wszystkich. No i tu oczywiście nic nie ma. Ale trochę się pozdobywało poziomy w latarni. Strzał też, bo dużo widzę, że ich wypadało tych strzał z tych krów. Więc no myślę, że dobrze było, że tam poszłam. Teraz możemy iść do tego dziada. Tutaj. No, gdzie? A tu jesteś. Grzybowe monstrum. Śmieszna nazwa. No. Dobra, już się skończyło. Teraz trzeba bić strzałami. Krowy oczywiście on robi teraz.
Golema mi pokonał, super. Teraz będzie tymi grzybami rzucać. Ale pokonamy go. Już ma... Już niedługo dojdzie do... Do... Już jedną trzecią życia mu zaraz... Już go... Jezus, te grzyby to one mnie tak denerwują. Często z nim gram, to te grzyby mnie tak denerwują. Aha, spadłem. O, golem, super. No dawaj golem, idź do tego dziada. No, przez... Chodź tu, krowo jedna. O, znowu tymi grzybami strzela. On jest teraz prawie nie do pokonania, kiedy tymi strze- grzybami strzela. Bo on cały czas nie da się w ogóle... O, super, zatrzymał się. Nie, znowu te grzyby. Weź się golem z nim bij. Dobra, golem. Idź, krowa. O, już połowę życia mu chyba zabrałem. O, ale golem nie żyje. Zaraz już będzie, zadam mu dwie trzecie życia. No już zaraz go pokonamy. I bardzo dobrze, bo mnie on denerwuje strasznie. Jezu, grzyby tu wszędzie tak lecą. Nie. Muszę się skupić, jak przed nimi uciec. Dobra. Zostało mi mało życia. Zaraz postawimy totem. No i o golema mogę postawić, nie zauważyłem. No idź golem. Golem. No golem, ślepy jesteś. No dopiero jak go walnęło grzybem, to się to zobaczył, że ogromny, y, gigantyczne monstrum, y, które strzela cały czas grzybami. O, sobie mnie. Jezus, co ja robię? Golem, ochroń mnie. Dobra, już dwie trzecie zadane. Zaraz zbliżamy się do ostatecznego pokonania.
Idź ty, krowo. Nie, znowu te grzyby. Ale on, Jezus, nie mi strzela. Zaraz on umrze, już ma mało bardzo życia. O, golem, super. I nie żyje. Jest. Co to zaklęta trawa? A, dobra, mam ten artefakt. Już. Nie mogę oczywiście. To zaraz coś usunę. O, tą mam, widzę, że zbiorę słabszą i tą mam zbiorę. Zbroję. O, super. Wilcza zbroja i zaklęta trawa. No to możemy opuścić tą wyspę. Bez żadnej śmierci wygrałem. Nie było to w ogóle trudne. No. Myślałem, że trzeba wejść do tej łódki. Cały czas zapominam, że jak się tutaj dochodzi do pewnego momentu, to się nagle wy... no, kończysz ten poziom. Teraz będzie odbieranie artefaktów, a potem pójdę do luksusowego kupcy, kupca albo do tajemniczego i może kupię coś u niego. No bo no, może mieć ciekawe przedmioty. A ja mam strasznie dużo klejnotów, bo w ogóle nic z nimi nie robię. A w międzyczasie jak się ładuje, chciałem powiedzieć, że kolejny odcinek będzie w piątek. Będzie on z Brawl Starsa. Dobrze, słuchajcie, musiałem na chwilę wstrzymać, ale już. O, unikatowy łuk, który ma tak czy zaklęta trawa. No, myślę, że zaklętą trawę już mam, więc mogę zachować ten stary, bo zawsze mogę go ulepszyć. Hmm, no, luksusowy kupiec, jak widać, nie ma luksusowych przedmiotów na razie. Ale może tajemniczy. Hmm. Tylko sobie coś usunę. Zobaczmy, co tu możemy usunąć na przykład z łuków. Ten usunę, ten usunę. Dobra, na razie tyle. I weźmiemy sobie losowy artefakt. A takie słabe. I losowy przedmiot. Łuk dusz, okej. A jeszcze sobie coś od niego kupię. Tylko coś usunąć, usunąć muszę znowu. A to usunę. Kul, kołczan od ręki. Dobra, na razie dziękuję panu tajemniczowi, tajemniczy kupcu. A zobaczmy, co u Wiejskiego. Też nic ciekawego.
To kowala w sumie mogę dać do ulepszania. Yy, to co mam. Ale może później, na razie nie. Jak, jak będzie znowu większy poziom, a na razie to ja może dam do ulepszenia mu jakieś, nie wiem, na przykład ten łuk jaki był. O, ten z piętką, to mu dam do zaklinania. Dobra, gdzie ten łuk jest? Jestem ciekawy, jak to jest usegregowane. Dobra, dodamy to. No nie, znowu na sam początek. Może można tak przelecieć? Nie, chyba nie można tędy. Damy ten łuk i tutaj damy... Mm. Widziałem taki łuk, który miał dwadzieścia, to może sobie go dam. osiemnaście ma, ale ja widziałem taki z dwudziestką, to bym ten mu dał. Teraz może chyba go widziałem. A nie stać mnie. A jak mam mało klejnotów, dobra, no to nie, już nic nie dajemy. W sumie te artefakty by się trochę dało do ulepszenia, ale to może następnym razem. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku już w piątek. No i cześć!